Hej wszystkim, dzisiaj postanowiłam nagrać film o tym, jak poradziłam sobie z przebarwieniami potrądzikowymi. Zapraszam do oglądania. Podkreślę na początku to, że jestem aktualnie podczas kuracji izotretynoiną, która również ma działanie zmniejszające przebarwienia, dlatego w moim przypadku zniwelowanie przebarwień w tym momencie może być łatwiejsze, ale byłam również na kuracji antybiotykiem, który nie miał takiego działania i również wtedy poradziłam sobie z tymi przebarwieniami, tylko było to trochę trudniejsze. Dzisiaj podzielę się tym, jak to zrobiłam wtedy i teraz, ponieważ to są dokładnie te same sposoby i mam nadzieję, że się przydadzą. Pierwszym produktem, moim zdaniem niezbędnym przy tej kuracji, jest kwas azelainowy. Podczas mojego pierwszego leczenia, czyli antybiotykami, został zalecony mi produkt acnederm, czyli kwas azelainowy w stężeniu dwudziestoprocentowym. Aktualnie używam produktu, który nazywa się skinoren, który również zawiera kwas z dwudziestoprocentowym stężeniem. Maści te są swoimi zamiennikami, więc można stosować którejkolwiek z nich. Mają takie same składy, bądź bardzo podobne i takie samo działanie, więc nie ma znaczenia, którą kupisz. Jest jeszcze więcej maści o takim samym stężeniu kwasu. Wystarczy pójść do apteki i powiedzieć, że chce się maść z takim kwasem i można sobie wybrać, którą się chce, ale większość z nich to jest po prostu to samo. I chciałabym też podkreślić, że działanie tego kwasu widać dopiero po kilku miesiącach. Często jest to około pół roku, więc jeżeli po miesiącu nic się nie zmieniło, to nie warto się zniechęcać, ponieważ ten kwas działa długo. I takie naprawdę sensowne efekty widać po kilku miesiącach, nie od razu. I bardzo ważnym faktem jest to, że ta maść nie ma działania przeciwtrądzikowego. Owszem, może zniwelować mniejsze niedoskonałości, jednakże nie wyleczy nam trądziku. Może pomóc w leczeniu trądziku, ale nie zniweluje go sama w sobie. I chciałabym podkreślić, że jest to kwas, a przy używaniu jakichkolwiek kwasów należy koniecznie używać kremów S P F. I teraz przechodząc płynnie do punktu drugiego, czyli kremów S P F, najlepiej używać takich, które mają faktor pięćdziesiąt bądź pięćdziesiąt plus oraz zapewniają ochronę przeciw promieniowaniu U V A oraz U V B. Filtr S P F pomoże w tym, aby nie pojawiały się kolejne przebarwienia, również stosując kwasy, ponieważ jeżeli nie stosujesz filtra S P F podczas stosowania kwasów i wystawisz swoją buzię na słońce, a słońce przenika również przez szyby, więc nie ma znaczenia, czy wychodzisz z domu, czy nie, mogą pojawić się kolejne zmiany albo pogłębić istniejące, dlatego te dwa kroki są ze sobą nierozłączne. I tak naprawdę kremów S P F należy używać nie tylko podczas kuracji kwasami, ale również podczas jakiejkolwiek kuracji przeciwtrądzikowej, gdy pojawiają się pierwsze zmarszczki na Twojej skórze. A już tak naprawdę moim zdaniem warto całe życie stosować kremów S P F, ponieważ spowalnia to starzenie.
I nasza skóra jest zdrowsza, mamy mniejsze szanse na nowotwór skóry. Dlatego moim zdaniem kremy S P F to jest podstawa zdrowej skóry. Trzecim produktem jest żel aloesowy. Żel aloesowy jest znany z bardzo wielu dobrych właściwości dla naszego ciała. Wspomaga w regeneracji naskórka, łagodzi zaczerwienienia, ma działanie przeciwzapalne oraz łagodzi blizny i zaczerwienienia. Tak naprawdę żel aloesowy ma jeszcze wiele, wiele więcej dobroczynnych właściwości, ale jedną z takich ciekawszych jest, że można używać tego żelu zamiast żelu łagodzącego po ukąszeniach komarów, ponieważ ma lepszy skład, jest zdrowszy i mniej inwazyjny dla naszej skóry, a szczególnie tego podrażnionego miejsca. Działa. Sprawdzałam. Używam żelu aloesowego codziennie od, żeby nie skłamać, prawie roku i muszę szczerze przyznać, że faktycznie widzę te działania i widzę, że pomaga mojej skórze i bardzo dobrze na nią działa. Żelu aloesowego można również używać przed olejowaniem włosów, jeżeli ktoś się interesuje włosingiem i tymi, i tymi tematami, ale ja nie jestem dobrym źródłem, ponieważ moje włosy pozostawiają wiele do życzenia. I taki mały protip z mojej strony jest taki, że bardzo często żele aloesowe są sprzedawane w takich słoiczkach bądź podłużnych, płaskich opakowaniach. I co ja robię, żeby tak nie było? To przelewam do poprzedniego opakowania, ponieważ miałam żel aloesowy w tubce, gdzie nie musiałam wkładać palców do tego opakowania, przez co produkt nie stykał się z bakteriami, ani nie miał takiego kontaktu z tlenem, przez co był dłużej dobry dla nas i dłużej nam służył. Kolejnym produktem, który używam na co dzień, jest witamina C. Witamina C jest skuteczna w rozjaśnianiu przebarwień, wyrównaniu kolorytu cery, czyli hamuje nadmierną produkcję melaniny w skórze, czyli zabija wolne rodniki, które prowadzą do przedwczesnego starzenia się naszej skóry. Ma również delikatne działanie przeciw promieniowaniu U V, ale wciąż trzeba używać kremów z filtrem i nie dajmy się zwieść temu, gdy ktoś nam powie, że przy stosowaniu witaminy C nie powinno się stosować filtrów S P F, bo czytałam takie kwiatki w internecie, to nie jest prawda i proszę się tego nie słuchać. No i piątym produktem, którego używam na co dzień i ma wpływ na zredukowanie przebarwień, jest niacynamid. Niacynamid, czyli pochodna witaminy B trzy. I substancja ta również hamuje syntezę melaniny, dzięki czemu prowadzi to do zredukowania przebarwień. Bardzo ważną rzeczą jest to, że nie można stosować niacynamidu od razu w dużym stężeniu. Najlepiej, gdy zaczynasz i wcześniej nie miałeś kontaktu z tym produktem, zacząć od stężenia jeden do pięciu procent, im mniejszy, tym lepiej tak naprawdę, i stopniowo, gdy nasza skóra się przyzwyczaja, zwiększać do góra dziesięć procent. Nie można przekroczyć tych dziesięciu procent, ponieważ wtedy mogą nas wystąpić podrażnienia lub zaczerwienienia i nasza skóra nie będzie tego lubić i możemy się nabawić nieprzyjemnych sytuacji. No i są to produkty, które używam codziennie i mają faktyczny duży wpływ na poprawę stanu mojej skóry i zniwelowanie przebarwień. Na prawym policzku już praktycznie nie mam żadnego przebarwienia, ale na lewym jeszcze troszkę mi ich zostało, ale są bardzo blade i z dnia na dzień są delikatniejsze, ulegają spłyceniu oraz przestają być czerwone. Ale jest jeszcze jedna rzecz, o której muszę wspomnieć. Po którejś z kolei kuracji antybiotykiem Kuba sprezentował mi zabieg Dermapen. I jest to zabieg, który polega mniej więcej na tym, że takim specjalnym urządzeniem, które wygląda jak długopis, przez co ma taką nazwę, yy, pani kosmetolog nakłuwa skórę, to są mikronakłucia, tak z tego co się orientuję, i ma to na celu między innymi redukcję przebarwień. Takich zabiegów powinno wykonać się od dwóch do pięciu, jednakże ja wykonałam tylko jeden ze względu na to, że powrócił mój trądzik, co nie było związane z tym zabiegiem, tylko z tym, że antybiotyki na mnie nie działają i zawsze po niedługiej chwili wracał do mnie trądzik, ponieważ trądzik jest jednym z głównych przeciwwskazań do wykonania tego zabiegu, ale po tym jednym zabiegu mogę zdecydowanie powiedzieć, iż efekt był widoczny na drugi dzień już w rzeczywistości, ale z każdym dniem coraz bardziej. Oczywiście musiało zejść zaczerwienienie z twarzy, u mnie się tylko jeden dzień, nawet niecały, utrzymywało i wszystko było w porządku. No i wiadomo, krem S P F podstawa przy każdym jakimkolwiek zabiegu kosmetycznym przy życiu. Tak, to jest najlepszy zabieg na całe życie. <laughs> Polecam całym serduszkiem. I czy warto zainwestować w taki zabieg? To zależy, co uważasz. Jeżeli wszystkie te produkty, które wymieniłam, nie pomagają, to tak. Miałam też robione jakieś peelingi, maseczki, peelingi kawitacyjne i tym podobne sytuacje, ale nie zauważyłam żadnej wielkiej poprawy skóry, więc nie będę o nich opowiadać, ponieważ nie było to coś, co faktycznie mocno mi pomogło. No i jak powiedziałam na początku tego filmu, mówię wyłącznie o produktach, które używam i które mnie pomogły. Nie powiedziałam o wielu kosmetykach, których nie używałam, więc nie mogę potwierdzić ich skuteczności, ponieważ zwyczajnie ich nie testowałam. Jednakże jest jedna substancja, o której chciałabym powiedzieć i jest to retinol. Należy on do grupy retinoidów, tak samo jak izotretynoina, którą biorę doustnie jako moja kuracja przeciwtrądzikowa. I podczas kuracji izotekiem, czyli izotretynoidą, nie można stosować retinoidów na twarz ze względu na to, iż są to pochodne witaminy A. I gdybym stosowała retinoidy podczas tej kuracji, nabawiłabym się, że tak powiem, przedawkowania witaminy A i mój organizm mógłby na różne sposoby reagować, między innymi nudnościami, wymiotami, powiększaniem się wątroby i tym podobnych. Miałam jedną nieprzyjemną sytuację związaną z przedawkowaniem witaminy A, a wyglądało to tak, że w momencie, gdy moja lekarka była na zwolnieniu, yy, miałam przydzielonego innego lekarza. Trwało to plus minus dwa miesiące i ten lekarz przepisał mi maść punktową z witaminą A. No i przedawkowanie witaminy A doprowadziło do tego, że powróciła moja choroba lokomocyjna, o czym bardzo dobitnie przekonałam się na Bali, ale i również w takich krótkodystansowych podróżach typu z mojego domu do dermatologa.
I gdy powiedziałam o tym mojemu dermatologowi, udawał, że to wcale nie jest przez maść z witaminą A, ale było tak, ponieważ gdy wróciła moja pani doktor, potwierdziła to i dodatkowo sama zaobserwowałam, gdy nie używałam tej maści, wszystko było w porządku. No może nie wszystko, ponieważ to był długotrwały proces, ale teraz jest w porządku, więc uczulam, żeby nie używać niczego innego z witaminą A podczas kuracji retinoidami. Tak samo jak trzeba się zapoznać ze wszystkimi efektami ubocznymi retinoidów, trzeba wiedzieć o tym, czego nie robić, jak się chronić i co stosować, a przede wszystkim trzeba wiedzieć, że nie można zajść w ciążę podczas takiej kuracji, ani karmić piersią. No i nawet gdy znamy wszystkie przeciwwskazania, moim zdaniem warto jest udać się do lekarza, żeby nam powiedział, w jaki sposób tego stosować. A jak chcemy brać doustnie, no to wiadomo, trzeba pójść do lekarza, ponieważ jest to lek wypisywany wyłącznie na receptę i trzeba być pod stałą kontrolą lekarza, robić wszystkie niezbędne testy krwi i testy ciążowe, żeby wszystko było bezpieczne. No i nagrałam też filmy odnośnie trądziku, mojej przygody z trądzikiem i mojego leczenia izotekiem, więc gdzieś tutaj będą odnośniki do tego, chyba tu albo tu, nie wiem. I tak, do zobaczenia w następnym filmie. Mam nadzieję, że ten się podobał, że wyczerpałam temat i przekazałam dużo sensownych informacji. Mam nadzieję, że ten film komuś pomógł, więc zachęcam do łapkowania w górę, subskrypcji, komentarzy, przesyłania tego filmu dalej. Do zobaczenia w następnym filmie. Pa!